Nizbel ma bardzo dużą obronę, póki nie użyjemy na, nie, na nim... Mm, e, o matko, przepraszam bardzo. Pioruna, techniki pioruna. Ale... Nie, nie, w zasadzie żadnego ale. Używamy na nim techniki pioruna i jego obrona spada do jakiegoś konkretnego poziomu. Normalnie najsilniejsze ataki zadawałyby mu maksymalnie dwanaście punktów obrażeń, więc nie sądzę, żeby dało się go pokonać w takim stanie. Również po tym, jak zaatakujemy go piorunem, po jakimś czasie uwolni tą nagromadzoną energię elektryczną, rażąc nam wszystkie postacie dosyć silnym atakiem. Dlatego zawsze, zawsze miejcie jakieś e, ponad sto, sto parędziesiąt punktów życia. To jest naprawdę wymag, to jest jeden z wymogów w tej walce. Zawsze mieć ponad sto parędziesiąt punktów życia. Nizbel zna jeszcze jeden atak, atak obszarowy, wywołuje trzęsienie ziemi, zupełnie jak Jakra. <laughs> Dawno o nim nie słyszeliśmy, co? Zupełnie jak Jakra. I na szczęście nie jest ono aż tak potężne jak, jak te uwolnienie energii elektrycznej. Również należy pamiętać, że za każdym razem, kiedy Nizbel uwolni energię elektryczną, jego obrona z powrotem wzrasta, dlatego dobrze jest ponownie uderzyć go piorunem. Także Nizbel jest ciut, ciut bardziej podatny na ataki magiczne niż na ataki fizyczne, dlatego używajcie na nim podwójnych technik o tych magicznych podwójnych technik. Nie musi być czysto magiczna, ale żeby nie była również czysto fizyczna. Oczywiście czysto fizyczne też nie działają na niego jakoś strasznie źle, ale tak, moim zdaniem magiczne troszeczkę lepiej się sprawdzają. <clears throat> I tutaj taki... No cóż, Ayla musi być w naszej drużynie, ona za dużo magii nie zna. Mniejsza z tym. Oho, mam nadzieję, że Ayla mi nie padnie. Wow! W porządku, to trzęsienie ziemi jest dużo słabsze niż, niż pamiętałem. No cóż. Eee, ogólnie wiem, że ta cała heca z używaniem piorunów na Nizbelu y, powinna y, trochę urozmaicić rozgrywkę, ale... O, no tak. Trochę urozmaicić rozgrywkę, ale czy ja wiem, nie staje, nie staje się ona przez to jakoś dużo bardziej y, trudna. Trzeba tylko zwracać uwagę na więcej szczegółów, na wyskakujące okienka podczas walki i tak dalej. Ja często właśnie atakowałem Nizbela po tym, jak uwolnił energię elektryczną, dlatego że zapomniałem zaatakować go piorunem ponownie. Tak, ta walka po jakimś czasie staje się troszeczkę monotonna, ponieważ Nizbel mało co robi, zna tylko... No cóż, yy, używa zazwyczaj tylko tych dwóch ataków i ma nie, no, ma naprawdę bardzo, bardzo dużo punktów życia i nie padnie zbyt prędko. Na szczęście jakoś to się udało, bez większych zgrzytów, chociaż chyba zraz było dosyć blisko.
I wiecie, że Azala jest kobietą? Ma... małpy pokonały Nizbela! Ty, oddasz tę rzecz, Wirk, teraz! Zapamiętajcie sobie, gadziny będą kiedyś rządzić światem! Wasze dni są policzone! <laughs> Czy klucz bramy jest cały? O matko, <coughs> przepraszam. Ach, w porządku. Ayla zawsze walczyć, Azala, nie przegrać. Bo... Uff, za dużo zupy, co? Ty iść, Wirk? Ayla być smutna. Dzięki, Ayla. Dużo się od ciebie nauczyłam. Czego na przykład? Nie jedz za dużo zupy? Przykro, Wirk. Ja starać się być silny. Tak jak Wirk. Ty przyjść jeszcze, Wirk, bawić się, tańczyć, walczyć fajnie! Czemu nie? I kiedy spróbujemy porozmawiać z nimi ponownie, powiedzą mniej więcej to samo. Dlatego równie... U, czy wyskoczyło jakieś okienko, kiedy wychodziłem? Jeżeli tak, to je pominąłem. Przepraszam bardzo. I to w zasadzie wszystko. Załatwiliśmy wszystko, co mieliśmy do załatwienia yy, w tej epoce. I wracajmy do domu. Co innego nam pozostało. I Ayla również nie dołącza do naszej drużyny na, na stałe. Jak sami widzieliście, musiała zostać w swojej wiosce, <clears throat> aby bronić dalej ją przed, przed gadzinami. I przy okazji tej walki chcę wam coś pokazać. Jeżeli przytrzymacie przyciski L i R dostatecznie długo, widzicie, wasze postacie odwracają się od przeciwników i nie robią absolutnie nic. Yy, jednakże istnieje prawdopodobieństwo, że uda wam się uciec. Widzieliście? Wystarczy przytrzymać jednocześnie L i R i czekać, aż wasze postacie uciekną. Oczywiście zanim wam się, zanim wam się to uda, yy, przeciwnicy będą mogli was kilka razy zaatakować, ale jeżeli nie czujecie się na siłach, aby pokonać jakiegoś silniejszego przeciwnika, po prostu użyjcie, yy, po prostu od niego ucieknijcie. Yy, I oczywiście <laughs> nie działa to na bossów. I to jest bardzo, bardzo dobre rozwiązanie, ponieważ... Yy, tak, skaczę. Ponieważ w normalnych er pe gach, żeby uciec, tracimy po jednej kolejce i za każdym razem, kiedy nam się to nie uda, zostajemy zaatakowani przez przeciwników. Tutaj e, ucieczka odbywa się nieco bardziej w, cza- w czasie rzeczywistym. Witaj, staruszku. Znaleźliście kamień snu. Już zapomniałem, jakie są piękne. Musicie teraz znaleźć kogoś, kto potrafi go przetworzyć. Prawdopodobnie taki ktoś żyje w Medinie, koło mistycznej góry. Skąd on to wszystko wie? Okej, i zabieramy ze sobą Cindy. No, tylko dlatego, że nie chcę mieć Eli w drużynie. I na ten czas.
Bez konkretnego powodu, po prostu nigdy, nigdy nie widziałem tej scenki z Robem, a chcę. I motyw przewodni Cindy mi się nie podoba, jest trochę zbyt... E, czy ja wiem, brzmi jak kołysanka i tyle. W sumie myślę, że to ma być kołysanka. Mniejsza z tym, mi po prostu on nie przypada do gustu specjalnie. Gdybym miał zrobić listę, to pierwszy byłby Robo, drugi Ribbit, a trzeci Wirk z motywami przewodnimi. O nie, nie, nie. Trzecia byłaby Eli, dopiero czwarty Wirk. No ale cóż, mamy już ze sobą kamień snu, więc wypadałoby zanieść go dla Melchiora, który obiecał nam naprawić Masamune przy użyciu tego czerwonego kamyka. W zasadzie nie rozumiałem jednego. Yy, Me, starzec yy, na końcu czasu mówił, że kamień snu był kiedyś walutą. Ayla natomiast powiedziała, że jest on symbolem siły w jej plemieniu. No cóż, nie wiem, czy to jakaś nieścisłość. Znaleźliście, znaleźliście kamień snu? Mogę więc naprawić Masamune. Powiedzcie, skąd wzięliście Masamune i kamień snu? Albo lepiej nie mówcie, moje serce by tego nie wytrzymało. Eee, naprawa zajmie mi chwilę. Ja też pomogę. Właśnie, jeżeli w naszej drużynie jest Eli, to ona rzuca się do pomocy dla Melchiora i chciałem po prostu zobaczyć, jak to wygląda z Robem. Ta naprawa, ta naprawa wydaje się dość... Pfu! Ta wyprawa... Matko jedyna! Nie przerywajcie mi, gdy prowadzę badania. No, w porządku. Ta naprawa wydaje się być dość trudna. Aby naprawić Masamune, musimy przerobić kamień snu i uaktywnić moce miecza. Wypracujcie nad kamieniem, a ja zajmę się mieczem. Zrozumiałem. Uuu, telekineza. W każdym razie zostawcie to mnie. Zobaczmy, czy mogę coś zrobić z tym kamieniem? Raczej nie. Najpierw narzędzia. Aby naładować ten miecz, należy najpierw złożyć złamane kawałki. W porządku. <laughs> To zabawnie wygląda. Bez odpowiednich narzędzi odpowiedni... odnowienie kamienia snu może zająć trochę czasu. W porządku, gotowe. Teraz podajcie mi kamień snu. Zrozumiałem. Dobrze, zaczynamy. Czy Robos czaruje? Co on niby robi? Melchior coś czyta, Robo macha rękoma, wygląda, jakby wypowiadali, wypowiadali jakieś zaklęcie. Udało się? Przepraszam, że musieliście czekać. O, tak! Masamune po prostu tak świetnie wygląda. Spójrzcie na niego. Przyjrzyjcie się. Oto Masamune! Wyjąłeś mi to z ust, Melchior. Wspaniały! Co za miecz! Cóż, myślę, że to wszystko. Dobrze. Pfu. Dobrze. Wirk, zanieśmy Masamune Ribbitowi.
Ta broń ma niesamowitą siłę. Wasze czyny mogą uratować lub zakończyć czyjeś życie. Dzierżycie, dzierżcie miecz, będąc świadomi konsekwencji. Chcielibyście coś kupić? Wow! Ty to umiesz zepsuć nastrój. Ale w zasadzie tak, przydałoby mi się kilka drobiazgów. Okej! Skoro już mamy Masamune i medal bohatera, to tak, lepiej, dobrze by było, żebyśmy posłuchali y, Cindy i poszli w końcu do Ribita. Mm, tak, otwórzmy szafę, użyjmy portalu w niej się znajdujący, w niej się znajdującym. Matko, portalu w szafie po prostu. I następny przystanek Średniowiecze. Nie, nie plac linii. Yy, przełącz... Tak, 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 przełącz trus właśnie. Okej, i droga do Ribita trochę mi zajmie, więc po prostu wytnę tą podróż i spotkam was przy, tuż przy jego domu, jeżeli nie, zna, nie zdarzy się y, po drodze oczywiście nic ciekawego, a raczej w to wątpię, więc do zobaczenia, do zobaczenia następnym razem. Wirgliusz żegna was wszystkich. Cześć!